Bardzo. Kasia Wróbel z Grzędy. Na miejscu piątym Kornelia Bielicka z Sępopola. Na miejscu czwartym Ilona Jarząbek z Bisztynka. Bardzo prosimy tutaj o nas. I teraz miejsca na podium. Karolina Daszkiewicz, Szkoła Podstawowa nr 7. Miejsce drugie Patrycja Kownacka z Wietrzychowa. I miejsce pierwsze Karolina Zagozdon z Grzędy. Gratulujemy. Wielkie brawa, chwila dla fotoreporterów oczywiście. I kolejna kategoria chłopcy. Dziękuję bardzo, dziewczynki. Dominik Makar, Szkoła Podstawowa nr 1 z Bartoszyc.
Ilonka, już możesz iść. Już możesz iść, Kasia, idźcie już. Idź, idźcie już. Idź, idź, Kasia. A jeszcze idź już, Kasia, bo zmarzłaś.
Miejsce piąte Dawid Greber, SP1, Szkoła Podstawowa nr 1.
Czarek, idź, zaprowadź.
Brawo. Miejsce czwarte Bartek Krucznik, Szkoła Podstawowa nr 4. I miejsce na podium. Trzecie miejsce Damian Ulewicz. Damian Ulewicz jest ze Szkoły Podstawowej nr 3. Jakub Zagozdon, Grzęda. To miejsce drugie oczywiście. I Damian Butusajn, Sątop na miejscu pierwszym. Wielkie brawo, Damian. Chwila dla fotoreporterów oczywiście, zdjęcia dla prasy.
Jakub, uśmiechnij się.
Dziękuję bardzo. I kolejna kategoria dziewczynki, już starsze troszeczkę. I tak, miejsce szóste. Adrianna Wysocka z Bisztynka. Dalej na miejsce piąty Dominika Wróblewska z Grzędy. Brawo. I miejsce czwarte Milena Maksimowicz z Sępopola. I w tej chwili miejsce Trzecie. Przeczytałem, bo tutaj zalało mi się troszeczkę, ale liczę, że pan Marek tam to mnie poprawi. To na miejscu trzecim. Na miejscu drugim Anna Kazimierczak ze szkoły podstawowej numer 3. I Kinga Fobolewicz z Bisztynka na miejscu pierwszym. Brawo, wielkie brawa i kolejna kategoria. Czwarta kategoria dziewczynki. Gimnazjum oczywiście.
Daję plecak.
I tak, szóste miejsce. Małgorzata Ferenc, gimnazjum numer 2. Miejsce piąte, Marta Kosmala z Bisztynka. Miejsce czwarte, Daniela Borkowska z gimnazjum numer 2. Już mam mikrofon sprawny, mogę podejść do podium.
Już Angelika tylko odbierze, już jedziemy.
I teraz miejsce na podium, już mam sprawny mikrofon, także miejsce trzecie. Nina Jarenko z gimnazjum numer 1.
Jest tylko 5.
Na miejscu drugim Angelika Baran-Górowo Iławeckie.
5.
Brawo Angelika na drugim miejscu i na miejscu pierwszym również Angelika, oj te Angeliki to biegają. Angelika Tabojka! Barciany. Brawo, brawo wszystkie Angeliki.
Wielkie brawa i oczywiście chwila dla fotoreporterów. I proszę Państwa, opuściłem jedną kategorię chłopców, także tutaj chłopcy czekają, także teraz będzie ta kategoria. Miejsce szóste, Mariusz Tabaka z Grzędy. Miejsce piąte, Mateusz Stankiewicz ze Szkoły Podstawowej nr 1. Miejsce czwarte, Daniel Arkacki z Wietrzychowa.
Autobusu tylko tak, w autobusie. Ja nie będę szukać, bo już kilometr.
Daniel Arkacki z Wietrzychowa na miejscu czwartym. I teraz podium. Na miejscu trzecim Michał Zalewski, Szkoła Podstawowa nr 7. Na miejscu drugim Marcin Połok z Wietrzychowa. I miejsce pierwsze Remigiusz Osiński, Szkoła Podstawowa nr 3. Mateusz Stankiewicz jeszcze proszony jest, piąte miejsce. Nie ma Mateusza Stankiewicza, potem odbierze. Dziękuję bardzo. I teraz chłopcy gimnazjum, bo dziewczynki z gimnazjum już zostały nagrodzone. Więc chłopcy z gimnazjum, uwaga, miejsce szóste. Jakub Jankowski z gimnazjum numer 2 w Bartoszycach. Jest Jakub, proszę bardzo. Mateusz Archacki z gimnazjum w Sępopolu na miejscu piątym. Na miejscu szóstym Łukasz Złotoucha z gimnazjum chyba numer 3. Złotucha. I miejsce na podium Łukasz Chodorowski z Bisztynka. Miejsce trzecie. Na miejscu drugim Marcin Figa. Gimnazjum numer 2. I Damian Banaszek z Bisztynka na miejscu pierwszym. Chwila oczywiście dla fotoreporterów. Wielkie brawa.
Dziewczynki brały udział i teraz uwaga, miejsce trzecie Magda Jarońska. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer 2. Miejsce drugie Patrycja Pazik. I oczywiście miejsce pierwsze znakomita Magda Figat. Dziękuję bardzo. Chwila dla fotoreporterów.
Tak, poczekaj, nie.